Roman Szymański przed X T B K S W Colosseum dwa, witam serdecznie.
Cześć, witam.
Roman, oglądałem wczorajszą twoją konfrontację z Dominikiem i chciałbym poruszyć kilka wątków i albo je w zasadzie rozwinąć. Najbardziej trochę rozbawił mnie ten pomysł z tym pasem B M F, bo jakbym wybrać Bad Motherfuckera w K S W, no to takiego grzecznego Romana.
Co mam ci powiedzieć? Eee, <laughs> czy w walce tak, na co dzień nie.
Czujesz się B M F-em? A to wiesz, jakby panowie, którzy trafili do klatki, no to zazwyczaj tą kreacją poza klatką byli brani pod uwagę jako ci, którzy do tego tytułu się nadawali. Mówię oczywiście o U F C.
No właśnie, czemu mamy być tacy sami jak w U F C?
Czyli poza klatką grzeczni, a w klatce B M F-y.
<laughs> Czemu mamy być tacy sami jak w U F C? Czemu ma być to taki sam koncept? Może się to, możemy u nas to zupełnie inaczej odbierać. Wiesz, wiele rzeczy robimy inaczej niż, niż w Stanach, nie?
Hmm. W zasadzie jakbyś tak zastanowić i by ten pas faktycznie...
Komedie, komedie e, amerykańskie też niekoniecznie nas śmieszą, nie? Albo ich nasze komedie.
Może tak być, no. A to pewnie oni się nie znają, nasze są lepsze. Yy, P M F jak pas jakbyś zdobył, to mógłbyś być pierwszym zawodnikiem w-, na świecie, który zdobył pas B M F i regularny pas K S W, no bo ten drugi, do tego chciałbym przejść, jest cały czas przecież w twoim zasięgu.
I jeszcze do tego nikogo nie wyzywa, a zdobył pas B F F. <laughs> E, no tak, dokładnie tak.
Jeżeli chodzi o te walki, które toczyłeś o, o pas, myślisz, że o ile klas jesteś teraz lepszym zawodnikiem niż przy tych walkach z Salahem i z Marianem?
No wiesz, to ciężko. A jakie są klasy? <laughs> Wiesz, ciężko określić. No, to, no, czuję się dużo lepszym zawodnikiem, e, dużo bardziej rozwiniętym fizycznie, mentalnie przede wszystkim jestem w dużo lepszym miejscu niż, niż byłem wtedy, kiedy się biłem o te pasy.
Jak ty się czujesz?
Mm, no i technicznie na pewno też jest level wyżej, także e, ja tak z walki na walkę ja się do tego po prostu sam przekonuję, bo wiesz, jak zapierniczasz codziennie z ciężkimi chłopakami, z ciężkimi, mam na myśli tutaj mocne umiejętności, to tego nie widzisz, nie odczuwasz, bo z każdym jest ciężko. Ale na końcu wychodzisz do jednej walki i mówisz, kurde, poszło, do drugiej poszło, do trzeciej poszło. No i jednak te, te wyniki, te efekty pokazują ci to, że ta praca, którą na co dzień wykonujesz i nawet jeśli na co dzień tego nie czujesz, czujesz rozwój, ale no nie czujesz, że jesteś, wiesz, o przepaść, o level wyższy, no bo okazuje się, że twoje, twoi ziomki z treningu też są po prostu zajebiste, no i to jest trudno odnaleźć się na takiej, w takiej bandzie, mm, że wiesz, że trudno odczuć to, że ten twój level jest taki, taki wyższy, no bo wszyscy są na w miarę równym poziomie, mamy mocną bandę i ja myślę, że to procentuje.
Jeżeli chodzi o ważenie, no macie zupełnie inne podejście z Walerią do niego. On drze zdjęcia, ale ty często jesz pizzą. Yy, jaki masz pomysł na to? Czy, czy ty wyjdziesz z pizzą, on ci podrze zdjęcie? Masz jakiś pomysł, jak to ważenie może wyglądać? No bo ty chcesz być sobą, chcesz kreować twoje, swoje ja, a on chce być sobą.
Właśnie
I jak to wszystko wyjdzie, jak sobie to wyobrażasz? Czy już masz pomysł na ważenie?
ja myślę, że No pomysł mam taki jak zwykle, u mnie się nic nie zmieni, będzie pizza i nie tylko, nie tylko dla tych na scenie, ale też dla kibiców. Będzie trochę więcej pizzy od mojego sponsora Barabów tym razem, ale e, żeby było miło, bo tak jak powiedziałem w trailerze też e, tym razem ta walka będzie właśnie dla kibiców, z racji tego, że jest to na, na P G E. E, no i co? A jaki będzie Waleriu? Tak naprawdę mi się wydaje, że jeszcze my nie wiemy, jaki on jest, bo, bo wydaje mi się, że większość tych rzeczy, która się działa, którą krzyczał, dar, darł zdjęcia, to to jest gra, to nie jest do końca on. E, mam wrażenie, że prawdziwego siebie on jeszcze nie pokazał, ale to tylko takie moje spostrzeżenie.
Tym bardziej, że,
Więc, więc w sumie nie wiem, co on wymyśli. Może wymyślić wszystko, no.
tym bardziej, że te wczorajsze pytania były bardzo grzeczne w twoim kierunku w programie Konfrontacja.
Tak, były bardzo grzeczne, ale to mnie nie zaskoczyło, bo on już mnie przepraszał ostatnio, jak mieliśmy właśnie, jak się bił z Borysem i na backstage'u przed, przed ważeniem, to podszedł do mnie z tłumaczem, przeprosił mnie za to, że tam wyzywał, że w mediach pisał, że, że chce rewanżu i że, że tak i tamto, także on, że on nie jest taki, że, że to po prostu chciał podkręcić media, także on się tłumaczył mi z tego już na backstage'u, dlatego też wiem, że on, że, że to jest gra, a nie, a nie coś takiego, no chyba że grą było to na backstage'u.
No, mieliście wyjątkową okazję zobaczyć stadion z bliska przez trzy dni tak naprawdę tam spędzić, czy, czy, czy dwa. Zobaczyć, jak to wszystko wygląda w sie-, w świetle reflektorów i tych oświetlających trawę i tych na górze i przy świetle dziennym. Jakie wrażenie robi stadion już tak na żywo, jak byłeś tam chwilę sam na sam z nim?
No właśnie dopiero na żywo robi wrażenie. E, w telewizji jak się to ogląda, to widzisz kolejny stadion, kolejną halę i kolejny obiekt. A na żywo jest, jest wow. Jak wychodzisz, to widzisz, że jednak jest to, i tu mogę określić, trzy levele wyżej niż, niż, niż yy, duża hala sportowa.
Mamed Chalidow w studiu przy ostatniej gali powiedział o tym, że on się cieszy, że walczy ostatni, bo jest ciemno, nie widać już tych kibiców, że jak przyszedł na halę i zobaczył, jak jest jasno, to dopiero wtedy poczuł, że tych ludzi jest tak dużo i ty będziesz się bił właśnie w takim anturażu. E, czy myślisz, że to cię napędzi z doświadczenia z, z hali, jak to pamiętasz? Czy kiedykolwiek w ogóle publiczność i, i stres tym związany cię przytłoczyło?
Coś mnie nieraz na pewno przytro-, przytłoczyło, nie, nie wiem, czy to była publiczność, ale wydaje mi się, że nie, że to zupełnie nie. Więc czy to będzie, jak będzie szaro, widno, czy już trochę ciemno, to ja mam czwartą walkę, więc myślę, że już będzie tak się robić ciemno, ale jednak nadal będzie jasno, no bo te dni są, są teraz najdłuższe. Mm, więc myślę, że to jakoś nie, nie wniesie, aczkolwiek wolałbym, jakby było ciemno, bardziej z racji tego, że fajniej ta oprawa wtedy wygląda.
Mhm. Co do dedykacji, która padła w trailerze, to w zasadzie spodziewałem się dedykacji tylko dla jednej osoby, oczywiście dla, dla Manolo. Dlaczego akurat taki wybór, że dedykujesz to, to fanom?
No z tego, co powiedziałem wcześniej, że jakby mamy, mamy zawsze widowiska, nazwijmy to zwykłe, e, w wiel-, większych halach, mniejszych, w studiach się bije. Tutaj jest to Narodowy, jak sama nazwa wskazuje. E, przyjeżdżają ludzie z całej Polski, myślę, że nie tylko. Mm, jakby trochę jest tak, że robimy to dla nich i, i ja myślę, że warto im się odwdzięczyć za to, że zapełnili, zapełnią ten stadion, bo jestem przekonany, że go zapełnią. Mm, I dlatego tak pomyślałem, że fajnie będzie, że ta walka właśnie będzie dla nich, bo, bo tak naprawdę dzięki nim my tam też jesteśmy.
Podczas tej konfrontacji był temat samochodów. Musiałeś troszeczkę sobie pozgadywać, trochę o nich poopowiadać i padło takie fajne pytanie, że jakby kupisz kupowała te samochody, kupowała te samochody, a mieszkanie? No mam samochody <laughs> generalnie i chciałem zapytać, czy jakbyś sprzedał te wszystkie samochody, to wystarczyło na mieszkanie.
No. To myślę, że to zależy w jakiej miejscowości. W niejednej, w nie, w niejednej pewnie na kilka mieszkań wystarczyło, ale, ale to nie jest tak, że nie mam mieszkania, bo, bo, bo <laughs> no, tak też nie jest, żeby nie było.
No w Poznaniu. <laughs> W samochodzie nie mieszkasz.
E, no, to była raczej taka duża metafora i przenośnia, ale, ale no tak, tak to działa niestety, że na pewno stoi więcej pod domem niż w domu.
Dominik chciał się trochę zagiąć, nie do końca mu się tymi samochodami udało, dużo trafiłeś, a jaki jest twój samochód marzeń? Jak miałbyś dzisiaj sobie wybrać dowolnego i dostać go po prostu za darmo?
Kurde, taki jeden marzeń, bardzo ciężki wybór, ale na pewno byłby to jakiś mega mocny S U V. Mógłby być to...
Czyli już rodzinny trochę.
No, w sensie rodzinny może jedno, ale bardziej, bo wiesz, mówisz taki wybrać sobie jeden, to zaraz mam, od razu mi się zapala lampka, żeby był do wszystkiego, nie?
Mhm.
Trochę jest tak, że jak coś jest do wszystkiego, to do niczego teoretycznie, no ale praktycznie jak kupujesz jedno Bugatti czy tam jakieś super sportowe auto, to nie przewieziesz nim choćby dziecka, albo nie wiem, nawet jak kupisz w Castoramie szafkę, to jej nie włożysz, e, czyli do codziennych us-, się nie nadaje. Więc byłby to jakiś mega mocny S U V typu Urus, myślę, coś takiego.
Ta walka, tak jak zrozumiałem wczoraj z tej konfrontacji z Dominikiem, ma być eliminatorem?
Mm, to znaczy ta walka nie jest eliminatorem, ja już miałem walkę o, o pas, mówisz.
Mhm.
E, ja już walkę o pas miałem zapewnioną po tej wygranej poprzedniej, po prostu był mój wybór, czy poczekam, e, za tą walką o pas, za rozwiązaniem Marian Parnas, czy nie poczekam i chcę się bić jeszcze jedną walkę i następna będzie o pas, jeśli tą oczywiście wygram, także bardziej tak to wygląda.
Jak myślisz, z kim się spotkasz w takim razie w walce o pas, zakładając, że w sobotę wygrywasz?
N-, nie mam pojęcia, naprawdę stawiam na, Mar- na Mariana w tej walce, ale jakbym miał tak postawić, z kim się spotkam w tej walce, to, to nie mam, myślę, że oboje są młodzi, mocno zmotywowani i, i stawiam troszkę więcej jednak na Mariana.
Która walka z tych dwóch była dla ciebie cięższa, która dała ci się bardziej we znaki, które też wyciągnąłeś może więcej lekcji, którą pamiętasz lepiej po prostu?
Z obydwu wyciągnąłem bardzo dużo lekcji, bo obydwie w pewnym sensie skopałem, ale obydwie skopałem pod innym, w innym miejscu byłem, jakby z Parnasem było, było zupełnie inne błędy, głowa nie działała, no jakby tam było całkiem coś inaczej nie zagrało niż z Marianem. Z Marianem po prostu, po prostu nie zrobiłem gameplanu, który, który był do wykonania i też tam inne takie rzeczy nie zagrały.
Ale to nie, że się tłumaczę zupełnie, tylko no jakby jak pytasz, z czego więcej wyciągnąłem, to z obydwu walk wyciągnąłem bardzo dużo, e, tylko z każdej coś innego.
Jakbyś miał stanąć w narożniku Mariana, co byś mu poradził, żeby czego nie robił w tej walce i na co uważał?
Żeby mocno się nie pchał do przodu, to na pewno. Jak będzie grał w swoją grę, to myślę, że to myślę, że to ugra.
Nie mamy już pytań więcej? Wszyscy? Wszyscy. A może Roman, ty byś chciał coś powiedzieć dzisiaj? Dzień dziecka dzisiaj.
Nie, no co, wszystkim dzieciom w takim razie wszystkiego najlepszego. Eee, fajnie, że jesteście, fajnie, że, że tutaj, kurde, możemy się pokazać, że jest to narodowy. Mm, tak naprawdę nie mam tak za wiele od, od siebie do powiedzenia. Chciałbym dać bardzo dobrą walkę. E, chciałbym, żeby to się podobało kibicom, niezależnie od werdyktu. Zawsze staram się dawać dobre walki. Mam nadzieję, że pojutrze spotkamy się jeszcze raz tutaj, czy na innej ściance, na hali, e, na stadionie. No i, i jakby pogadamy sobie, zadasz mi pytanie, wygrałeś, Roman, jak się czujesz? Także <laughs> tego sobie życzę przede wszystkim na Dzień Dziecka.
Tak jest, dziękuję bardzo.
Dziękuję.